Kiedy rozpoczął się proces transformacji gospodarki komunistycznej w kierunku gospodarki rynkowej w Europie Środkowo-Wschodniej? O tym opowie pan dr Piotr Maszczyk ze Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie. Andrzej Zawistowski, zapraszam. Panie doktorze, ostatnie lata wymienia się i odmienia się przez wszystkie przypadki słowo transformacja. Nie dziwne, już jesteśmy od tego przełomowego okresu lat 80., 90., kilkadziesiąt lat. Patrzymy na to z pewnej perspektywy, można już w sposób syntetyczny badać ten okres. Wróćmy do tej transformacji i spójrzmy na nią z kilku względów. Po pierwsze, kiedy w bloku wschodnim, a mówiłem tu o bloku sowieckim, czyli tym, w którym Związek Radziecki zarządzał, między innymi przy pomocy Rady Wzajemnej Pomocy Gospodarczej, kiedy ta transformacja się zaczęła?
To zależy od tego, o jakim kraju mówimy. Bo transformacja w różnych krajach zaczynała się w różnym momencie. Natomiast zanim przejdziemy, to ja jeszcze zwrócę uwagę na semantykę. Otóż my w Polsce przyjęliśmy konwencję i mówimy o transformacji ustrojowej, systemowej, która ma wymiar polityczny i gospodarczy. Po angielsku jest ciekawiej, bo po angielsku mamy dwa słowa, to jest transition i transformation.
No właśnie. I chyba ta pierwsza jest bardziej...
No właśnie nie do końca, bo jeżeli po angielsku powiemy transition, to wiemy, jaki jest punkt startu i jaki jest punkt dojścia.
No właśnie.
Transformacja, no to właściwie nie wiadomo, tak?
Czy wolałby pan transformację?
Ciężko powiedzieć. Wydaje mi się, i to jest mój osobisty zarzut do ludzi, którzy tę transformację rozpoczęli w Polsce, oni mieli bardzo mgliste pojęcie, co chcą osiągnąć. I to pojęcie ograniczało się do takiego stwierdzenia, żeby w Polsce był kapitalizm,
I żeby było lepiej.
żeby było lepiej, co oczywiście tego tym ludziom nie zarzucam, natomiast dla przeciętnego obywatela to oznaczało, żeby było tak jak w dynastii, żeby było bogato,
Tak, żeby było jak w Peweksie.
żeby było jak w Peweksie i to się udało osiągnąć, ale podobnie jak w Peweksie, nie każdego stać na te dobra z Peweksu. W krajach bloku wschodniego fetyszyzowaliśmy różnicę między socjalizmem i kapitalizmem, w tym sensie o to, że uważaliśmy, że to jest tak bardzo oczywiste, że socjalizm to socjalizm, a kapitalizm to kapitalizm i to właściwie nie warto się zajmować tym, dokąd my idziemy. No bo przecież to jest oczywiste, że skoro od socjalizmu do kapitalizmu, to tak mglisto wyobrażony system amerykański, oczywiście wspierany takimi rozwiązaniami po części instytucjonalnymi, po części z zakresu polityki gospodarczej, jakim były wskazania konsensusu waszyngtońskiego, prawda? Czyli to był taki amerykański, anglosaski kapitalizm i no właśnie, wyobrażano sobie, że będziemy do tego dążyć, zapominając na przykład, że naszym największym partnerem będzie nasz największy sąsiad, czyli gospodarka niemiecka. I może by tak część rozwiązań z gospodarki niemieckiej wdrożyć, która oczywiście w wielu istotnych instytucjonalnych obszarach czy instytucjach, choćby takich jak zarządzanie przedsiębiorstwem z silnymi radami robotniczymi, reprezentacją związkowców, czy na przykład tym, co się nazywa kolektywnymi negocjacjami płacowymi, gdzie są bardzo silne związki zawodowe, to się wpisywało, prawda, w siłę Solidarności na początku lat 90. czy na przełomie lat 80., 90. I można było stworzyć z przeproszeniem pewne efekty synergii, gdybyśmy część rozwiązań niemieckich wdrożyli.
Ale czy Polska była specyficznym, czy w innych krajach bloku było podobnie?
Mam wrażenie, że zachłyśnięcie się takim myśleniem, że oto mamy do czynienia z kapitalizmem i kapitalizm jest tak oczywiście różny od socjalizmu, no, sprawiło, że nie wiedzieliśmy, jaki jest ten punkt dojścia. On potem został stworzony, ja o tym powiem za chwilę, na szczęście, co pozwoliło ustabilizować proces transformacji, przynajmniej w krajach Europy Środkowo-Wschodniej, a co nie pozwoliło ustabilizować ze wszystkimi negatywnymi tego konsekwencjami, na przykład w krajach byłego Związku Radzieckiego, z wyłączeniem krajów bałtyckich, czy też krajów południa Europy. Natomiast wracając do pytania, kiedy zaczęła się transformacja, no to na Węgrzech w połowie lat 60.
Właśnie. Naprawdę?
Naprawdę, to jest początek reform kadarowskich. Kadar objął władzę po rewolucji, po stłumieniu rewolucji węgierskiej tam armia radziecka wkracza, towarzysze węgierscy przejmują stery, czyli mówią, że poradzimy sobie i rzeczywiście sobie radzą.
Po stłumieniu rewolucji.
Mamy okres bardzo silnych represji, ale później od połowy lat 60. to już jest zupełnie inny.
Węgrzy muszą poczuć, że się opłacało.
Węgrzy muszą wspierać władzę. I oni tę władzę tak naprawdę wspierają. No, nie wiem, czy tajemnicą Poliszynela jest to, że Węgrzy patrzyli na Polaków, podobnie zresztą jak Czechosłowacy, jako na tych wichrzycieli, burzycieli porządku i jeszcze biedaków na dodatek.
Ale powiedzmy od razu, że to też był element propagandy, która zniechęcała Węgrów, Czechów, Słowaków do naśladowania tych Polaków, zwłaszcza w roku 80. To jest dosyć, dosyć widoczne, jak ta propaganda pokazuje, że wy musicie pracować na tych nierobów.
To prawda i to po pierwsze, ale też ta propaganda budowała na istniejących różnicach, mówiąc, macie źle? Tak, w Czechosłowacji była Skodowka, była Dacza, prawda? Jak się ogląda takie seriale, oczywiście pamiętając, że to jest propaganda, ale na przykład kolejny bardzo ciekawy serial, czyli Żena za pultem, po polsku Kobieta za ladą, no to jak Polacy widzieli, jak wyglądają delikatesy w Pradze, no to myślę, że one wyglądały podobnie jak sklepy Peweksu albo bazar na Polnej.
Zwłaszcza, że ten serial był emitowany w latach 80.
80. w Polsce, prawda? Kiedy były problemy ze wszystkim, a tu żena za pultem stoi, a pult zastawiony właściwie towarami delikatesowymi.
W związku z tym ta propaganda oczywiście budowała na realnych różnicach, jeśli chodzi o stopę życiową, ale żeby budować na realnych różnicach, no to trzeba mieć różnicę. No to jakby Węgrzy widzieli, że żyją tak samo biednie jak Polacy, a Polacy chociaż mogą sobie, zgodnie z tym dowcipem, jak to się psy spotykają, prawda?
Na granicy.
Chociaż mogą sobie tak poszczekać i amerykański pies mówi, że życie psa jest proste. Szczekasz i dają ci za to mięso, prawda? Czechosłowacki pies mówi, a co to jest szczekanie, a radziecki mówi, a co to jest mięso.
O, był taki też dowcip w 68, że psy się mijają na granicy, jeden biegnie, żeby poszczekać, a drugi, żeby się najeść.
A drugi, no więc właśnie, więc to musiały być różnice. I te różnice rzeczywiście były. Tak? Ten system, oczywiście sfinansowany w dużej mierze kredytami na Węgrzech, zapewniał wyższą stopę życiową. Ale tam były też zmiany w postaci takiej, że no, przekazywano kontrolę nad małymi zakładami przemysłowymi, sklepami, drobnymi punktami gastronomicznymi w prywatne ręce. Nawet jeżeli to nie była formalna własność, to de facto to była własność.
I dlatego Polacy też tam mogli zarabiać, jeżdżąc na handel.
Oczywiście, że tak. No to mamy Węgry. W Polsce właściwie ciężko powiedzieć, kiedy zaczęła się transformacja. Niektórzy wskazują na epokę gierkowską i rozluźnienie zasad, przede wszystkim w rolnictwie. Myślę, że nie bez kozery Gierek przez długie lata był na wsi wspominany z rozrzewnieniem, bo Gierek bardzo rozluźnił ten gorset kontroli państwowej dotyczącej kontraktacji płodów rolnych i swobodą obrotu płodów rolnych. Jeżeli polska wieś zaczęła się bogacić, to zaczęła się bogacić w latach 70. Po drugie, Gierek pozwolił ludziom wyjeżdżać za granicę. Rozpoczęło się to, co się w języku ekonomii nazywa pierwotną akumulacją kapitału. Jeżeli jesteśmy dumni, słusznie chyba, z tego, że w Polsce bardzo szybko powstało milion przedsiębiorstw, firemek, oczywiście małych, one później bankrutowały, to stało się tak dlatego, że Polacy po pierwsze pewne know-how posiadali i rozumieli, jak działa rynek, bo na tym rynku od lat 70. funkcjonowali. No bo w Polsce kupowało się towary, jechało się do jednego kraju, tam się kupowało, tam się te towary sprzedawało, kupowało się co innego, potem się jechało do drugiego kraju i to trochę to przypomina to, co się na historii gospodarczej opisuje o takim ruchu pomiędzy Wielką Brytanią, krajami afrykańskimi czy Afryką i
Handel trójkątny.
handel trójkątny, prawda, perkal i koraliki z Europy, w Afryce niestety niewolnicy, ale też kość słoniowa i płyniemy do Ameryki, tam sprzedajemy to, co z Afryki żeśmy pozyskali, tytoń, bawełna i wracamy. W Polsce było podobnie. Takie wyjazdy, to nawet nie to, że jak ludzie jeździli za granicę, to one się samofinansowały, znaczy nie wydawało się pieniędzy na wyjazd na wakacje do Rumunii czy do Bułgarii, Tylko się finansowały z handlu tak zwanego. Natomiast tam też było know-how. Ludzie uczyli się na przykład patrzeć na różnice cen tych realnych, które napotykali, zyskiwali know-how. I to są lata 70. Później mamy karnawał Solidarności, w którym robotnicy zmieniają sposób myślenia o przedsiębiorstwach. Te przedsiębiorstwa, no, pojawia się to 3S. Samorządne, samodzielne, samofinansujące się. W związku z tym kładzie się nacisk na to, żeby te przedsiębiorstwa jednak jakąś minimalnym stopniu chociaż racjonalność ekonomiczną zachowywały, czyli żeby to nie było tak jak w sketchu, zdaje się, Sęk 2. I to jest ten słynny tekst z tego sketchu, że gdybyśmy mieli blachę, to moglibyśmy sprzedawać konserwy, no ale nie mamy mięsa. W związku z tym takich przedsiębiorstw miało nie być. Był nacisk położony na to, żeby te przedsiębiorstwa zarabiały jednak. No, pojawiają się cząstkowe, nieudane reformy lat 80. w Polsce.
Tam jeszcze myślę, że tą kwestię cen warto wspomnieć, że pojawiają się trzy rodzaje cen.
Tak, no właśnie, mamy
Urzędowe,
komercyjne, umowne
czyli tak zwane umowne i regulowane, które są pośrednie.
i regulowane.
To stąd jak gdyby się wynika to, o czym pan powiedział tutaj, czyli że te przedsiębiorstwa mają ten margines tych cen umownych, w których mogą się poruszać.
Przeróbka piosenki, którą wykonywała Maryla Rodowicz pod tytułem Remedium i która jest znana powszechnie jako Wsiąść do pociągu byle jakiego, to w PRL-u ja jej nie zacytuję do końca, bo tam pada wyraz nieprzyzwoity, ale mogę zacytować początek, to było, zdaje się, wsiąść do rakiety Hermaszewskiego, nie dbać o szynkę z komercyjnego, ściskając w ręku kartki na cukier, patrzeć jak wszystko zostaje, a gdzie zostaje, to sobie Państwo już dorymujecie, ale to właśnie pokazuje specyfikę drugiej połowy lat 70., czyli z jednej strony mamy bony, no bo nazwy kartki unikano w oficjalnej propagandzie do pewnego, prawda?
Tak, no to się z wojną kojarzyło, to nie.
No właśnie, więc mamy bony na cukier, ale z jednej strony mamy szynkę z komercyjnego, prawda? Czyli nagle się pojawia jakaś ze sklepu komercyjnego, czyli dużo droższą, tak?
Ze sklepu komercyjnego, czyli droższą niż normalnie.
To obcokrajowcy czasami mówili, że Polska to jest taki dziwny kraj, gdzie co prawda buty czy żywność kosztuje im 30% pensji, ale wszyscy są dobrze ubrani i dobrze odżywieni. No jakimś cudem to się dzieje.
No dobrze, ale wracamy do transformacji.
Wracamy. A zatem Polska, no właśnie, być może lata 70. Chiny, które oczywiście nie były blokiem sowieckim, no ale były, czy są do pewnego stopnia krajem socjalistycznym, no zaczynają transformację w 79 roku. Deng Xiaoping w tym słynnym przemówieniu mówi, że nieważne jaki kot jest, czy szary, czy bury, ważne, żeby łapał myszy.
I Chiny wtedy rozpoczynają swoją transformację. Jeszcze inaczej sytuacja wygląda w Rumunii.
No właśnie, Rumunia jest
Rumunii, która w 1989 roku była najbiedniejszym krajem bloku, obok Polski niestety, tak żebyśmy rozumieli, na jakim poziomie była Polska, ale Rumunii, która w latach 70. postawiła na podobny model rozwoju co gierkowska Polska, czyli finansowana industrializacja, relatywne otwarcie.
kredyty,
No, Rumunia tę oto przewagę ma nad Polską, że Morze Czarne jest cieplejsze niż Morze Bałtyckie i można tam latem wejść bez półgodzinnego ochlapywania się i przyzwyczajania. W związku z czym Rumunia stawia na rozwój hoteli, zaczyna współpracę z dużymi zachodnimi firmami, zachęca turystów, ale, i to jest wspólne dla Rumunii i Polski, ten wzrost, rozwój finansowany z kredytów, on się kończy w drugiej połowie lat 70. Dlaczego? Dlatego, że w drugiej połowie lat 70. dochodzi do drugiego szoku naftowego. Pierwszy szok naftowy jest oczywiście związany z konfliktem Izraela z krajami arabskimi. Powstaje OPEC, zakręca kurek z ropą, ceny ropy idą natychmiast w górę, ropy nie ma w krajach zachodnich, w Europie Zachodniej, w Stanach. Czasy, kiedy w Teksasie wiadro ropy było tańsze niż wiadro wody, się właśnie skończyły. Ale no, kraje, które eksportują ropę naftową, zaczynają się kąpać w pieniądzach, ale to literalnie kąpać. Właściciele czy też władcy tych krajów wydają pieniądze na każdą możliwą głupotę, jaką sobie mogą wymyślić, a pieniądze ciągle są.
petrodolary
Trochę tak jak mafia w Polsce na początku lat 90. Wspomnienia Masy, czyli jednego z tych skruszonych bossów, były takie, że ich największym problemem ani nie była policja, ani nie byli konkurenci, tylko było radzenie sobie z wysoką inflacją, bo nie było realnych sposobów <laughs> lokowania tych gigantycznych pieniędzy, na przykład zarabianych
zabezpieczają przed inflacją.
dokładnie na przemycie alkoholu, w związku z czym oni codziennie tracili gigantyczne sumy pieniędzy. I trochę tak samo mieli szejkowie, w związku z czym te pieniądze się wylały na rynki światowe i były łatwo dostępne. Jak się mówi, że Zachód Gierkowi pożyczał, czy łatwo dawał pieniądze, to oczywiście pożyczał dlatego, że tych pieniędzy było na rynkach bardzo dużo. To jest zresztą źródło zadłużenia nie tylko Polski czy Rumunii, ale też krajów afrykańskich.
Stąd się wziął kryzys światowy zadłużeniowy.
Ten kryzys światowego zadłużenia, on ma korzenie w latach 70. Dlaczego? Dlatego, że jak się zdarzył drugi kryzys naftowy pod koniec lat 70., to sposób radzenia sobie z tym kryzysem na poziomie makroekonomicznym był już inny. Generalnie, skracając długą historię, polegał na tym, że bardzo podniesiono stopy procentowe.
Wracamy do Rumunii.
Czyli w skali globalnej zrobiono to, co Balcerowicz zrobił w ramach swojego planu Balcerowicza, urealniając wysokość stóp procentowych, co w Polsce wyprodukowało ruch pana Leppera i rolników, którzy nagle nie byli w stanie spłacić kredytów, i ten ruch sobie ewoluował, aż w końcu w szczytowym momencie pan Lepper i jego partia współrządzili. Lepper był nieżyjący, już był wicepremierem. Podejście do długów lat 70. było jednak inne w Polsce i w Rumunii. Ponieważ o ile w Polsce po prostu powiedzieliśmy naszym wierzycielom, że im nie zapłacimy, trochę jak szatniarz z misia, że nie mamy pańskiego płaszcza i co nam pan zrobi, o tyle podejście Ceaușescu było inne. Jego pomysł na radzenie sobie z długami był zasadniczo odmienny, co pokazuje, że samodzielność polityczna nie zawsze prowadzi do racjonalnych decyzji z punktu widzenia obywateli, bo Ceaușescu się zawziął i powiedział, że te długi spłaci. Ale to oznaczało, że trzeba było wygenerować, że gospodarka musiała wygenerować gigantyczną nadwyżkę, która mogła być skierowana na spłatę długów. Co to oznaczało? Że konsumpcja gospodarstw domowych była bardzo niska.
Ten punkt transformacji był zupełnie inny.
Inne, znaczy oni zmieniali gospodarkę, tylko nie w kierunku rynkowym. No nie bez kozery Ceaușescu, zdaje się, był jedynym przywódcą krajów demokracji ludowej, który został zastrzelony. Tak? Ta rewolucja, która u nas była bezkrwawa i która no niekiedy miała swoje ofiary, no na przykład szturm na wieżę telewizyjną w Wilnie, czy potem pucz w Rosji, no to ona w Rumunii chyba jako jedynym kraju doprowadziła do zabicia przywódcy. No, trudno się dziwić, jak się pomyśli, w jakiej biedzie żyli Rumuni i jak bardzo ta bieda kontrastowała z bogactwem takim ostentacyjnym małżeństwa Ceaușescu, prawda? Bo Ceaușescu był przywódcą tego kraju, natomiast jego żona Elena też tam pełniła różne publiczne funkcje. W Polsce przyjmuje się umownie, że początkiem transformacji politycznej chyba były rozmowy Okrągłego Stołu. Z pewnością one stworzyły, jeśli nie rozpoczęły samego procesu transformacji, to stworzyły dla niego kontekst, bo przypomnijmy, że tam siedzą trzy strony, właściwie cztery, no bo siedzi strona rządowa, siedzą obserwatorzy kościelni, siedzą związkowcy, opozycja, czyli Solidarność, ale siedzi też OPZZ.
Czyli też Związek Zawodowy.
Czyli też Związek Zawodowy, Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych. I ten OPZZ oczywiście no, tworzy pewien nacisk na Solidarność, no bo OPZZ nie ma żadnych skrupułów, żeby takie żądania, które mogą się podobać obywatelom, eskalować. W związku z tym w czasie rozmów Okrągłego Stołu dochodzi z punktu widzenia gospodarczego do dwóch ważnych porozumień stron. Po pierwsze, Strony uzgadniają, że dojdzie do uwolnienia cen żywności. To znaczy, żeby zapobiec brakom na rynku, ceny żywności zostaną uwolnione i żeby jednocześnie zapobiec pauperyzacji społeczeństwa, no bo wszyscy sobie zdają sprawę, że uwolnienie cen oznacza natychmiastowe podwyżki, zostanie wprowadzony mechanizm indeksacyjny. Czyli płace będą w automatyczny sposób rosły wraz ze wzrostem cen.
I tak się dzieje, bo pierwszą ustawą Sejmu wybranego w czerwcu 89 jest ustawa o indeksacji płac.
To jest, jak mówią ekonomiści, no i to są idealne warunki do tego, żeby stworzyć tak zwaną spiralę cenowo-płacową, czyli żeby inflacja się rozkręcała. I ta inflacja zaczyna się w Polsce rozkręcać. To jest specyfika polskiej transformacji. To właściwie nie wystąpiło w żadnym innym kraju europejskim, czyli my w transformację wchodzimy z inflacją przekraczającą 800% rocznie. To oznacza, że w Polsce, zanim my zaczniemy w ogóle mówić o zmianach, jeśli chodzi o prawo, jeśli chodzi o funkcjonowanie przedsiębiorstw, jeśli chodzi o własność środków produkcji, musimy gospodarkę ustabilizować. Musimy sobie poradzić z hiperinflacją. To dlatego w Polsce pole do popisu zyskali doradcy zachodni i brygady Mariotta.
BrygadyMariotta, jak mówiono od miejsca, w którym rezydowali.
Taką emblematyczną postacią dla tej grupy ludzi był oczywiście Jeffrey Sachs. Dlaczego? Jeszcze dodajmy, dlaczego Jeffrey Sachs? On nie miał żadnego doświadczenia w gruncie rzeczy z gospodarką socjalistyczną. I ci ludzie później, sam Sachs przeżył takiego rodzaju iluminację, czy też satori i teraz się kaja i to, co mówi teraz, zupełnie nie przystaje do tego, co mówił na początku lat 90. Ale dlaczego ten Sachs się w Polsce pojawił? Bo Sachs ma sukcesy w ograniczaniu inflacji w krajach latynoamerykańskich. Tak? On ograniczył na przykład inflację w Boliwii, no i znaczy się zna. Umie ograniczyć inflację. A Boliwia, Polska, no z punktu widzenia amerykańskiego, właściwie nie wiadomo, to taki sam kraj, biedny i ma wysoką inflację. I ludzie zostali rzuceni na odcinek Polski, którzy w ogóle, tak, na przykład zarządzali przedsiębiorstwami, czy doradzali kierownictwu przedsiębiorstw, nie mając bladego pojęcia o tym, jak funkcjonuje gospodarka socjalistyczna.
I chciałbym, żebyśmy doszli do tego momentu, który miał być tym przynajmniej etapowym momentem. Powiedział pan, że początkowo nie wszyscy wiedzieli, ale zarówno w Rumunii, w Czechosłowacji, później w Czechach, Słowacji, Węgry, Polska, ten punkt docelowy, ten punkt przynajmniej etapowy ważny jednak się pojawia.
Dobrze. Dobrze. Jasne.
Jest nim?
Wejście do Unii Europejskiej i to, co teoretycy procesu transformacji nazywają kotwicą integracyjną.
Początek jest bardzo różny, silnie zdeterminowany warunkami początkowymi. Ja tylko przypomnę, że Polska w przeciwieństwie do Czechosłowacji i Rumunii przeżyła głębokie załamanie gospodarcze na koniec lat 70. Znaczy my jesteśmy dumni, pewnie słusznie, z faktu, że w Polsce recesja transformacyjna trwała najkrócej i była najpłytsza. Bo my w 92 roku już notujemy wzrost gospodarczy. Skumulowana skala spadku to jest 19% PKB. I jesteśmy słusznie z tego dumni, ale należy pamiętać, że polska gospodarka, no,
Startuje z innego poziomu.
dlatego, że mamy końcówkę lat 70. I tam dochodzi do załamania gospodarczego i mamy de facto straconą dekadę lat 80. Szarzyzna, ponuro, ludzie uciekają. Znaczy nie ma nadziei na to, że system się zmieni, tak się wszystkim wydaje. Jest wszechogarniająca bieda, nie ma żadnych szans. Politycznie 88 rok, strajki. Znaczy
Przypomnijmy, że z Polski w latach 80. wyjechało mniej więcej tyle osób, ile wyjechało przez wszystkie kolejne lata od końca wojny do 1980 roku.
to jest gigantyczna skala, ponieważ nikt, jeżeli tylko ktoś może wyjechać, to wyjeżdża, ucieka, szuka lepszego życia, ponieważ nie ma żadnych nadziei ani politycznie, ani gospodarczo. I w takich warunkach rozpoczynamy proces transformacji. Gospodarka jest skrajnie niewydolna, jest nieefektywna. Te cząstkowe reformy, które były wprowadzane, próby uprzedmiotowienia przedsiębiorstw nie doprowadzają do niczego. Politycznie Solidarność w 1988 roku przekonuje się, że jest znacznie słabsza niż była 8 lat wcześniej. Dlatego siada do okrągłego stołu prawdopodobnie.
I jeszcze ta integracja europejska pojawia się już wówczas?
Wówczas nie, ale polska prywatyzacja bardzo się różni od prywatyzacji czeskiej, no bo Czechy, tak.
No właśnie. No bo to teraz przeskakujemy do lat 90.
Czyli w Polsce zupełnie inna jest sekwencja transformacyjna. My musimy najpierw gospodarkę ustabilizować, zlikwidować inflację i dopiero później możemy rozpocząć to, co się nazywa restrukturyzacją przedsiębiorstw i zmianami instytucjonalnymi. Czechosłowacja, potem dzieląca się na Czechy i Słowację, Węgry nie mają tego problemu. Węgry oczywiście robią inne błędy.
Te cztery kraje, o których pan mówi, stają w awangardzie do tej drogi, najpierw do wspólnot europejskich, później które przyjmują nazwę Unii Europejskiej.
Uczciwszy Słowację, która ma pewne perturbacje polityczne związane z tym, że władzę obejmuje Mečiar, jest zgoda, dodajmy do tego kraje bałtyckie, które po prostu za wszelką cenę chcą zerwać z dziedzictwem Związku Radzieckiego, jest dosyć powszechna zgoda, poza takim początkowym okresem, że wchodzimy do Unii Europejskiej.
I to oznacza, że nasza transformacja zyskuje nie tylko cel, którym jest wejście do Unii Europejskiej, ale to jest cel, który przekłada się na pewne cząstkowe kryteria, bo kryteria kopenhaskie, one oczywiście są dosyć no tak luźno sformułowane, no bo to jest funkcjonująca gospodarka rynkowa.
Kryteria kopenhaskie.
Konia z rzędem temu, kto wie, co to znaczy.
Ale powiedzmy kryteria kopenhaskie, czyli ustalone przez Wspólnotę Europejską.
Wspólnotę Europejską na szczycie w Kopenhadze warunki, które umożliwią krajom Europy Środkowej i Wschodniej wejście do Unii Europejskiej. Z naszego punktu widzenia, bo tam pewnie jest też demokracja
No właśnie. Tak, bo to są i polityczne, i ekonomiczne.
i ekonomiczne. Z naszego punktu widzenia ekonomicznego takim kryterium jest funkcjonująca gospodarka rynkowa. Co to znaczy, pytanie? No właśnie, ale co to znaczy, to my żeśmy na bieżąco słyszeli od ludzi, którzy przyglądają się naszej transformacji i zaczynają nam wystawiać laurki, rozpoczyna się proces negocjacyjny. Cel sam w sobie oczywiście jest potrzebny, ale potrzebne są też to, co się nazywa w teorii zarządzania projektami kamienie milowe, czyli musimy spełniać kamienie milowe, musimy domykać kolejne rozdziały negocjacyjne. Brygady Marriotta zostają zastąpione przez ekspertów Komisji Europejskiej, którzy mówią nam, co mamy zrobić, ale tam jest jeszcze jeden ważny element. Jest nie tylko kij, ale marchewka. Marchewka w postaci nie tylko tego powrotu do Europy, jak to się w Polsce mówiło, ale też marchewka w postaci funduszy przedakcesyjnych ISPA, PHARE i SAPARD, które pomagają Polsce i innym krajom zmieniać się, pozwalają finansować transformację. Transformacja zyskuje nie tylko cel, ale też zyskuje kamienie milowe. Dzięki temu kraje, które szły w awangardzie, czyli kraje bałtyckie, Czechy, Polska, Węgry, weszły w pierwszej fali. Słowacja, jak się dowiedziała, że może nie wejść ze wszystkimi, to wszyscy się tak bardzo przestraszyli, że natychmiast zmienili rządy i zaczęli doganiać. Znaczy nikt nie chciał wypaść z tej pierwszej grupy.
I w ten
Tak silna była, znaczy to jest czysta teoria wyboru publicznego. Obywatele, społeczeństwo, opinia publiczna domagała się wejścia. Próby powiedzenia nie wejdziemy albo działania w takim kierunku, że nagle my nie wchodzimy razem z innymi, były natychmiast odrzucane przez opinię publiczną. Taki polityk nie miał szans na popularność, to Słowacji przykład pokazuje. I to ustabilizowało proces transformacji. Proszę zwrócić uwagę, że nam się rządy zmieniały. Tak? Po 1993 roku zaczyna w Polsce rządzić SLD, czyli postkomuniści z PSL-em. Potem do władzy dochodzi Akcja Wyborcza Solidarność, następuje dekompozycja tego ruchu, wracają Wraca SLD z PSL-em, ale dzięki temu, że cel był wyznaczony i on cieszył się absolutnym poparciem większości społeczeństwa, nikt tu nie kombinuje. W tym obszarze politycy uwielbiają, czy publicyści tego typu określeń używać, mamy absolutnie ponadpartyjną zgodę.
Czyli podsumowując, 1 maja 2004 roku skończył się w Polsce komunizm. Chyba rzeczywiście.
1 maja 2004 roku mieliśmy w Polsce już kapitalizm.
Zapraszamy na kolejne odcinki Giełdy Historii. Dzisiaj naszym gościem był dr Piotr Maszczyk ze Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie. Andrzej Zawistowski, do zobaczenia w innych odcinkach.